Witajcie w kolejnej części Zagrajmy z Shaylo w Black and White dwa. Em, przepraszam was za tak zwany niebyt długi w części z Black and White dwa, ale nie chciałem się kręcić. Oczywiście skończyliśmy wyspę drugą i zaczynamy trzecią. Trochę wcześniej tu wszedłem na chwilę do gry, bo nie, nie pamiętam ile, jak wcześniej nagrywałem, ile miałem F P S-ów. Bo teraz widzę, że coś tak mało tutaj mam. Nie, nie wiem naprawdę czemu. Wy ocenicie, czy właśnie porównacie z poprzednimi częściami, czy się zacina gra wam, czy nie. Dobra? Dobra, mam nadzieję, że się, się dogadamy, co nie, panowie?
Disciple mine worker.
Więc co robimy?
Disciple mine worker.
Aha, dobra, spichlerz. No. Tylko jakoś tak inne może miejsce jest. A nie będzie już przy tym. Kurwa. E, sorry.
Look, the people have remembered all about altars. Altars are where you can focus your godly miracles. Let's build one as soon as possible.
Disciple builder.
Tak jest.
Disciple builder.
Disable Builder, czegoś tak mówił.
Disciple builder.
Jeszcze trochę.
Disciple builder.
Ale nie budownicze rodziców.
Disciple breeder.
Dobra. Oto ten ołtarz wielki z cudami, co umożliwia nam robienie, tworzenie, jak to woli, cudów. Tutaj go postawimy. Będzie bosko.
Such power can be wielded with an altar.
Dawaj to gówno. Tak, ty, dawaj to. Dziękuję. Ty mi lepiej nie buduj, człowieku. Nie, nie będziesz budować. Rzadka. Damy mu. No, skład już gotowy z tego co widzę. Teraz chatki. Chatki miedziatki. Właściwie drogę najpierw też zrobimy. Boże, nie ogarniam już tej gry, dawno nie grałem. Chwileczkę. No kurde, co jest? Nie chcę zaczepić. Wypier... No dobra, jest. Dobra, Na pewno zauważycie różnicę w grze, moim graniu. Nie chodzi teraz to najlepiej. Nie tak jak wtedy, że byłem pro Elo Kozak, pro Mortis, kurwa. <laughs> Tutaj postawimy siano. Świątynia.
When the Greeks are exterminated, the Aztecs will rule this world.
Niech na razie sobie tu siedzi.
Yes, a temple adds a lot of impressiveness to your town.
Let them build! We will just have more to destroy!
Słuchaj, nie będziesz mi tu kurwa wznosić budynków. Ale zjedz coś też. Muszę to kurwa zjeść. Amć. Dobra, na czym to ja tu skończyłem? O ty... Oczywiście, jak zawsze skończymy drugą, a właściwie, przepraszam, trzecią yy, wyspę. I na czwartej skończymy, w sensie przerwę. Przerwę. Nagrywanie, przerwę, przerwę, Boże. W jakim sensie chcesz się z nim bawić? Co ty chcesz z nim robić? A, dobra, zabawię zawsze możesz. Dobra, złoża rudy. Trzeba. Trzeba rolników też porobić właśnie.
Disciple farmer.
Się przypomniało.
Disciple farmer. Disciple farmer.
O nie, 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 nie. Nie będziesz robić kup.
Jak? Co? Obiecuję zawsze robić kubkę na wieśniaków gracza. Nie robić. Od czasu do czasu. Aha, to mam go tutaj głaskać. Nie, no kurde. Nie kapuję już. Nie, dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Chyba jakiś błąd. A tak, dziecko.
If you need a reminder of what your objectives are, go to the objectives part of the menu.
Part the menu.
They are advanced builders. Our people must be faithful and strong of heart. I cannot tolerate these Greeks any longer. I will have.
Well done, leader. You have built an altar.
Dobra, najpierw to.
If you want your town to grow quickly, it'll need lots of food. Our creature can help with this by gathering crops. All you have to do is assign him the role of gathering.
No on tu ma taki duży, no tu jest taki duży.